Myślę, że akurat Giżycko to miejsce, Centralny Ośrodek Sportu to jest idealne miejsce na Gasshuku letnie. Mamy tutaj piękny park, 27 hektarów, jezioro i to generalnie pomaga w tym, żeby aktywnie ćwiczyć na zajęciach. W karate jest bardzo ważne, żeby być skoncentrowanym, żeby rozumieć to, co się dzieje, ale też jest ważny entuzjazm, czyli przyjemność z tego, że się uczestniczy w takich aktywnościach. Tydzień temu tutaj bardzo mocno ćwiczyli najmłodsi nasi adepci karate oraz kadra kadetów i juniorów. To było 100 osób i ich celem jest przygotować się do najważniejszej imprezy w tym roku, która odbędzie się w grudniu w Lublinie, czyli Mistrzostw Świata w karate tradycyjnym.
Mamy faworytów, nie tylko, że jedna osoba, ale cała nasza drużyna narodowa jest w trakcie przygotowań i mamy swój cykl szkoleniowy. Część zawodników przyjechała dla siebie się tutaj doskonalić, natomiast mamy już niedługo konsultacje i zgrupowanie kadry przed Mistrzostwami Świata.
Uwaga, teraz po postawieniu stopy, nie stopa do przodu, tylko stopa wraca i przekazuje siłę na nogę zatoczną. Skręt, rotacja, rotacja mięśnie też przeciw. San. Trzy. Go. Ni. San. Trzy. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Ju.
W karate <laughs> chodzi o to, żeby być każdego dnia coraz lepszym w treningu i oczywiście, że się ten poziom jest coraz wyższy. No i jakby po to właśnie się spotykamy, żeby było coraz lepiej, żeby każdy mógł dla siebie znaleźć takie rozwiązania treningowe, które mu dadzą postęp. No i przede wszystkim, żeby tutaj osoby, które wchodzą na drogę, czy są na poziomie średnio zaawansowanym, żeby jak najwięcej mogły dla siebie tutaj skorzystać.
Janina.
Gasshuku ma na cel przede wszystkim jest to tak zwany drogowskaz, więc musimy jak najwięcej jakby zaczerpnąć tej wiedzy i potem wprowadzić tę wiedzę do swoich treningów codziennych. Jestem teraz coraz bardziej przygotowana. Obecnie przygotowujemy się do Mistrzostw Świata w Lublinie i to Gasshuku pozwoli mi na jakby lepszą pracę do tych mistrzostw.
Bardzo fajne Gasshuku. Myślę, że też pod kątem takim treningowym dla mnie osobiście bardzo fajne, ponieważ przerobiliśmy sobie też kata mistrzowskie teki. Akurat przy okazji tego Gasshuku też zdaję egzamin na trzeci dan, więc myślę, że tutaj też dużo fajnych rzeczy się dowiedziałem. Oprócz tego też fajny klimat, Mazury, bardzo fajny, jeszcze taka końcóweczka wakacji, więc można sobie delikatnie jeszcze odpocząć.
Bardzo podobało mi się na tym Gasshuku, dużo rzeczy nowych się nauczyłam, między innymi teki nidan, teki sandan. To są kata na wyższe stopnie dan. Poznaliśmy też różne techniki do kumite z sensejem Neugebauerem. Ogólne wrażenie bardzo mi się podobało.
Uważam, że bardzo fajne spotkanie z różnymi trenerami, można się dowiedzieć różnych ciekawych rzeczy, nauczyć i doszkolić to, co już potrafimy. Każdy trening przełoży się potem na nasze wyniki w zawodach i na starty.
Gasshuku to jest bardzo dobra okazja, żeby spotkać się z karatekami, zawodnikami z całej Polski, wymienić wspólnie doświadczenia, razem się tutaj, że tak powiem, poprzecierać.
Na pewno nowe miejsce przede wszystkim, tak? W tym co się jeszcze nie mieliśmy zgrupowania. Pod względem tej fajnej natury jest idealnie tak naprawdę, żeby przyjechać troszeczkę też dla mnie akurat odpocząć. Każdy przyjeżdża z jakimś innym materiałem, coś nowego, coś innego. Można zobaczyć sobie, jak inne karate style ćwiczą, czasami zapraszamy też różnych jakby tutaj karateków z różnych krajów.
Wspaniała atmosfera, taka rodzinna atmosfera, że pomimo tego, że na co dzień rywalizujemy ze sobą na przykład na zawodach, czy też każdy klub chce być najlepszy, zdobyć jak najwięcej medali, to tutaj mimo wszystko czuć takiego ducha sportu i tego, że chcemy razem współpracować i razem ćwiczyć i wymieniać się wspólnymi doświadczeniami i uwagami, ale też piękne miejsce, Mazury, to był mój pierwszy raz na Mazurach, także też takie nowe doświadczenie, że zobaczyłam coś nowego i też bardzo ciekawe treningi, z których wiele wyniosłam.
Myślę, że to wszystko spaja też takie treningi i wylewanie wspólnego potu na sali, a poza tym no to już jakby nie można udawać, że jest się dla siebie obcymi ludźmi, kiedy się spotyka 2, 3, 4, 5, 6 razy do roku przy okazji seminarium, zgrupowań, spotkań, zawodów i tak dalej. I my ze sobą konkurujemy i nasze dzieciaki w klubach, a więc to wszystko później fajnie się spina i jeden drugiego napędza, tak?
Dużo wiedzy nowej, teraz też różne fajne ćwiczenia, które też można przełożyć do swojego klubu, do swojego treningu, ale też do treningu z dzieciakami. Jako instruktor też się ćwiczenia przydają.
Zawsze warto przyjechać, poznać coś nowego. Jeżeli właśnie mamy ciekawych prelegentów, którzy prowadzą seminaria, no to super, nie skorzystać, wielka szkoda.
Wrażenia fantastyczne, jak co roku, bo jest to taki moment podsumowania, ale również rozpoczęcia dla nas nowego sezonu. Już za chwilę zaczynamy naszą pracę instruktorską w klubach w całej Polsce, więc dla nas jest to wspaniały moment na odświeżenie materiału.
Karate jest czwartym według GUS-u sportem w Polsce. Byliśmy trzeci, straciliśmy na rzecz strzelectwa, które stało się nagle popularne. I to jest budujące. I to jest prawda, bo to widać na tej sali, że ta młodzież garnie się do karate. Tutaj są od 14 roku życia osoby. Tydzień temu mieliśmy dzieciaczków i jest sporo też osób takich, które mają swoją praktykę w karate powyżej 40 lat i ciągle ćwiczą, ciągle się angażują i ciągle mają młodzieńczy entuzjazm.
No jestem przykładem chyba, który potwierdza tą regułę, że można zacząć w wieku 50, nawet w wieku 60 lat. 9 lat temu rozpocząłem treningi, ale ta decyzja o podjęciu i rozpoczęciu ćwiczeń była bardzo trudna. Realizowałem te wszystkie swoje cele założone konsekwentnie, także jestem w tym miejscu, w którym jestem i to dla mnie jest ważne, że odważyłem się przystąpić do tego egzaminu. Nie było to łatwe, mówię, z uwagi choćby na to, że no, rozpocząłem ćwiczenie karate w wieku 53 lat.
Generalnie się rozwijamy tak naprawdę to, co mnie tutaj cieszy, bo zawsze na Gashuku, czy letnim, czy zimowym, jest ponad 200 osób. Natomiast dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, bo są egzaminy na stopnie mistrzowskie i nigdy w historii polskiego karate nie było tylu kandydatów do stopni mistrzowskich, bo to jest ponad 60 osób, którzy dzisiaj przystąpią przede wszystkim na pierwsze swoje stopnie mistrzowskie, pierwszy dan, ale również na podwyższenie swoich kwalifikacji, stopni i to jest bardzo budujące.
Okres zawodniczy w karate każdy powinien przejść. Niektórzy dochodzą do takiego poziomu, że jeżdżą na mistrzostwa świata i Europy. No i to jest nasza jakby tutaj można powiedzieć taka szpica, jeżeli chodzi o wyszkolenie i zawsze jest tak, że staramy się jak najwięcej medali tutaj dla Polski przywieźć.
Myślę, że ten system, który od lat realizujemy, przygotowania sportowego, jest dość dobry i nasi zawodnicy zawsze zdobywają medale na najważniejszych imprezach. I to jest budujące, tak? To, co mnie bardzo cieszy, to jest to, że struktura tutaj ćwiczących to jest 75% młodzieży.